Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, Wy jesteście na kanale Ewokracja i dzisiaj mamy vloga już w nowym miejscu. Prawie mamy skończone studio. Może Wam go dzisiaj nie pokażę, ale opowiem Wam o moim rozdaniu, bo jeszcze trwa. Mało tego, dorzucam 20 prezentów dla moich patronek. Co zrobić, żeby zdobyć gifty? Zajrzyjcie w opis, dołączcie do mojego Patronite'a, do drugiego lub trzeciego progu i zapraszam Was do grupy. Zrobię zbiorcze, wielkie losowanie rzeczy typu torebki, ubrania, oczywiście w rozmiarze plus size, więc jest na co czekać. Po ostatnim lookbooku, którego zrobiliśmy, ogłosiłam największe rozdanie plus size w Polsce i oprócz tych 20 prezentów dla moich patronek, mam jeszcze bony na zakupy do sklepów, które wystąpiły w lookbooku, dlatego obejrzyjcie koniecznie lookbooka i czekajcie, bo w poniedziałek kontynuacja rozdania. Widzicie nowe studio, co oznacza wielkie, wielkie zmiany. Pojawią się nowe inserty. Nie wiem, czy mogę Wam powiedzieć, co się będzie działo. Chcecie wiedzieć? No dobra, nie musicie mnie przekonywać, powiem Wam, jestem straszna gaduła, wiadomo. Cały czerwiec poświęcam dla moich patronek. Będą sesje zdjęciowe i metamorfozy ze zmianą fryzury. Tak się prezentuje czerwiec. A oprócz tego zaproszę tutaj gości do mojego studia, więc będzie się <laughs> działo. Więcej mody, więcej zabawy, więcej ewokracji. Dobra, <laughs> może nie. Ewy jest już tyle, ile trzeba. Pytacie mnie o supermodelkę plus size? Mam wielkie ogłoszenie dla Was. Będziemy ją wspólnie oglądać i teraz to jest właśnie ten moment, byście napisali mi komentarz, kogo mam zaprosić, którą z modelek z programu do wspólnego oglądania. Oczywiście zostaną stałe inserty, które kochacie, czyli mierzymy. Oczywiście będzie tego więcej i będą jeszcze lepsze. Pojawi się słynny łowca promocji, ale w dużo lepszym wydaniu. Będę przeczesywać dla Was internet w celu znalezienia tanio, tanio i najtaniej fajnych ubrań plus size. Nie mogę się doczekać, jak zobaczycie nową odsłonę łowcy. Oczywiście Ewa Gada zostaje, no bo lubię gadać i bardzo mi się podoba ta forma. Zresztą to jest moment, kiedy mogę odpowiedzieć na Wasze pytania, które się pojawiają, no i tego na pewno nie zabraknie. Z najnowszych wydarzeń w środę 26 maja razem z Moda Size Plus Iwanek robimy 3 metamorfozy w Krakowie i przy okazji spotkam się z moimi patronkami z tamtych okolic, więc jeśli jesteście w okolicy i chcecie się ze mną spotkać na kawę, no to serdecznie zapraszam. Ale myślicie, że w środę będę w Krakowie, to nie będzie odcinka?
Hola, hola, będzie i to jaki? Temat gorący, między innymi opaski na uda, nowości od marki Mona. Testuję je od jakiegoś czasu i z chęcią powiem Wam, co o nich myślę i które produkty moim zdaniem warte są zakupu. Obiecałam konkurs, jest i konkurs. Wiem, że masę rzeczy w tym miesiącu rozdają i 20 prezentów dla patronek w tym tygodniu będzie i na Instagramie dla fanów. No, generalnie prezenty, prezenty. Tutaj w nagrodę będzie sukienka w Waszym rozmiarze jednej z polskich marek. I już w środę powiem, do kogo leci ta kiecka, ale najpierw napiszcie mi komentarz z tytułem, tematem filmu, który chcecie zobaczyć na tym kanale i ja go zrealizuję. A dodatkowo Ty dostaniesz sukienkę. Na zakończenie przypominam, że w środę się widzimy u Moda Size Plus Iwanek na live'ie. W środę o 15 tutaj się widzimy z mega tematem Mona Nowości. Pamiętajcie o konkursie, który trwa tylko do poniedziałku, więc jak najszybciej piszcie mi świetne pomysły na odcinek. No to co, widzimy się w środę o 15 i w sobotę o 15. Cześć!